Witam szanownych Państwa i zapraszam do obejrzenia pierwszego z serii filmów Komunikacyjne podsumowanie roku 2024. Bez wątpienia ten rok był dla wszystkich zarówno dobry, jak i zły, a to, co się działo w łódzkiej komunikacji tramwajowej i autobusowej, postaram się Państwu w niniejszym materiale przybliżyć. Będziemy odkrywać miesiąc po miesiącu, a także wracać do tych dobrych, jak i złych rzeczy, które wydarzyły się w Łodzi. Zapraszam. Jakby nie było, styczeń rozpoczęliśmy z przytupem, a mianowicie 1 stycznia stuknęła nam dokładnie 60. rocznica wprowadzenia do eksploatacji autobusów typu Jelcz 272 MEX. Między innymi na właściwe tory wróciła linia 14 na odcinku ulicy Śmigłego Rydza pomiędzy Przybyszewskiego a Dąbrowskiego. Między innymi wróciły tramwaje na ulicę Franciszkańską pomiędzy Franciszkańską a Placem Kościelnym. Klub Miłośników Starych Tramwajów po raz kolejny zagrał z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, zbierając datki na rzecz chorych dzieci oraz wystawili historyczne składy tramwajowe wespół z MPK-Łódź oraz własną flotę. Oraz pojawiły się pierwsze przegubowe autobusy elektryczne firmy Solaris na łódzkich ulicach. A ze złych informacji między innymi pożegnaliśmy definitywnie tramwaje typu GT8N, które woziły łodzian jeszcze od czasów międzygminnej komunikacji tramwajowej. W styczniu także ze świata modelarskiego mieliśmy dosyć konkretnego newsa, a mianowicie przyjechały Solarisy, które potocznie nazywamy w Łodzi kartonami w skali H0. Praktycznie wszystkie momentalnie albo były zarezerwowane, albo się wyprzedały, co mnie bardzo cieszy. Ja w swoich zbiorach posiadam dwa takie autobusy. Luty, można powiedzieć, to jeden wielki plac budowy w Łodzi. Jedne remonty się kończyły, drugie zaczynały, ale z tych najważniejszych można przytoczyć i jedynie te, które nas najbardziej interesują, a mianowicie zakończenie remontu skrzyżowania Legionów i Zachodniej, dzięki czemu ruch na trasie UTR wrócił do normalnego stanu, bo przedtem tramwaje musiały jeździć po jednym torze wahadłowo i dochodziło w tym miejscu do wielu wykolejeń w styczniu i w grudniu. Między innymi 14 lutego wyjechał specjalny tramwaj walentynkowy, który woził łodzian między godzinami 14 a 18. Między innymi kolejne remonty na ulicy Waltera Janka, Lutomierskiej i Legionów oraz tych pozytywniejszych otwarcie Placu Wolności dla tramwajów oraz pieszych, uratowanie GT8N od złomowania o numerze 1512, czy też ze smutnych informacji, no niestety szósta rocznica zamknięcia trasy tramwajowej do Ozorkowa z powodu fatalnego stanu technicznego. Niestety władze Łodzi i ościennych gmin nic w tym temacie nie robią, aby ten stan rzeczy miałby kiedykolwiek się zmienić. Nadal politycy uprawiają zabawę w piaskownicy, zamiast wziąć odpowiedzialność za to, do czego tak naprawdę doprowadzili. Marzec to kolejny miesiąc, gdzie zintensyfikowały się prace budowlane w Łodzi i w różnych jego częściach, ale z pozytywnych informacji między innymi rozstrzygnięto przetarg na przebudowę krańcówki na ulicy Śląskiej oraz odbudowę łącznika pomiędzy ulicą właśnie Śląską a Rzgowską w ulicy Broniewskiego. Będzie to wykonywała firma, która z Łodzią już ma doświadczenie, a między innymi też zamontowano biletomaty na przystankach pierwsze, powrót tramwajów na Franciszkańską i Wojska Polskiego, remont, który opóźnił się o 2 lata, został w końcu dokończony, a mieszkańcy Bałut i Dołów uzyskali połączenie ze światem zewnętrznym. W kwietniu najważniejszymi wydarzeniami tego miesiąca był m.in. zjazd 21. Ogólnopolski Zjazd Kolekcjonerów Biletów. Ogłoszono przetarg na kolejne 30 niskopodłogowych autobusów i tramwajów. Stuknęło 30-lecie Zakładu Przewozu Osób Niepełnosprawnych MPK-Łódź, oddziału tej firmy, który jest najbardziej życzliwy dla pasażera i najbardziej rozpoznawalną wizytówką, ponieważ ci ludzie, którzy pomagają na co dzień osobom niepełnosprawnym w ich transporcie, to są chodzące anioły według mnie i zasługują na najwyższy szacunek, więc ja dołączam się do najlepszych życzeń dla kierownictwa i pracowników tegoż zakładu.
Oraz maraton Dbam o zdrowie, który pokrzyżował plany połowie miasta, gdzie łodzianie nie mogli dotrzeć normalnie, bo biegacze sparaliżowali ruch w mieście. A z takich ciekawostek KMST wzbogaciło się o kilka przedwojennych latarni ulicznych. Nowy miesiąc w klubie zdominował klub miłośników starych tramwajów, a to za sprawą startu łódzkich linii turystycznych w edycji 2024, gdzie wystawili na cały sezon 7 różnych historycznych pojazdów, które przez wszystkie weekendy od 1 maja do 1 września woziły łodzian po najciekawszych i przyjezdnych poza łodzianami, którzy wozili łodzian po najciekawszych zakątkach naszego miasta, pokazują, że Łódź to nie jest już miasto meneli, a bardziej miastem odrestaurowanych zakładów przemysłowych i z ciekawą historycznie zachowaną tkanką miejską XIX-wiecznego rozwijającego się miasta. Między innymi obchodziliśmy święto flagi RP, święto Konstytucji i przez to były różnego rodzaju zmiany, organizacje ruchu MPK. 12 i 10 maja należał do juwenaliów, gdzie specjalne tramwaje woziły studentów, a na niektórych liniach wprowadzono specjalne ulgi dla studentów. 18 maja kolejna edycja Nocy Muzeów. Tutaj łódzkie linie turystyczne na chwilę zamieniły się w linię 102 i 151, które swoją numeracją nawiązywały do dawnych połączeń nocnych, które kursowały po Łodzi, a nasi miłośnicy w ramach konduktorów obsługiwali te linie w godzinach 18, pierwsza w nocy. Maj to także oczywiście jeszcze 30. rocznica wprowadzenia do eksploatacji autobusów typu Mercedes-Benz O405 oraz dla fanów modelarstwa pojawiła się oferta zakupu tramwaju niskopodłogowego, pierwszego seryjnie produkowanego wagonu GT6 ZMR, potocznie zwany Jeną, ale z innych powodów nie doczekaliśmy się go w terminie, a dopiero w grudniu, ale o tym jak przejdziemy do grudnia. W czerwcu Dzień Dziecka zdecydowanie zdominowały łódzkie linie turystyczne, gdzie dzieciaki po prostu były przeszczęśliwe, bo mogły przejechać się zabytkowymi tramwajami i autobusami. A Rada Miejska przedłużyła wydłużony czas biletów w teorii do końca roku.
Bezprzecznie lipiec należał do łódzkich linii turystycznych, a i nastąpiły wielkie powroty, bo po prawie 5 latach nieobecności wróciła linia 43 do Konstantynowa Łódzkiego. Pierwszego dnia ja też przejechałem się tą linią. Było super, zrobiłem z niej materiał, był bardzo dobrze przez Was odebrany. Niestety przepadł wraz z likwidacją pierwszego kanału, za co bardzo wszystkich przepraszam. Może kiedyś go odtworzę, ale nie wiem, czy to ma jakiś głębszy sens. Nieważne. W lipcu także rozpoczął się remont torowiska na rondzie Lotników Lwowskich oraz na Żabieńcu. Zakład Techniki MPK-Łódź na tramwajowy z okazji wakacji, z okazji 601. urodzin miasta Łodzi zorganizował zwiedzanie tegoż zakładu. Była to prawdopodobnie ostatnia możliwość zwiedzenia tego zakładu przed ich przeprowadzką na dawną zajezdnię Helenówek, gdzie będzie ich nowa siedziba, a tramwajowa tak naprawdę w przyszłym roku 2025 już zostanie całkowicie zrównana z ziemią i prawie 40-letnia obecność tramwajów w tym miejscu dobiegnie końca. Między innymi uruchomiono specjalną linię 601 na 601 urodziny Łodzi, aby łodzianom pomóc w skomunikowaniu się z najważniejszymi tego dnia atrakcjami, a mianowicie 5 scen, które były przewidziane na ten festiwal, czyli Łódź Summer Festival. Kolejna jego edycja, no i linia, jak można się domyślać, pękała w szwach. Sierpień to kontynuacja łódzkich linii turystycznych, ale i dwie ważne dla Polski rocznice, mianowicie 80. rocznica Powstania Warszawskiego oraz kolejna rocznica Bitwy Warszawskiej oraz Święto Wojska Polskiego. Z komunikacyjnego podwórka Zgierz ogłosił zamiar pozyskania finansowania tramwaju do Proboszczewic, czyli do granic administracyjnych miasta Zgierz. Drugi news to taki, że Święto Wojska Polskiego spowodowało czasowe zmiany w funkcjonowaniu komunikacji miejskiej w Łodzi. Linie, które normalnie jeżdżą trasą LTR, zostały przekierowane na trasę WZ oraz objeżdżały trasę LTR na odcinku Piotrkowska Centrum Plac Niepodległości przez Aleję Politechniki i ulicę Żeromskiego.
Niestety we wrześniu dobiegło końca kursowanie łódzkich linii turystycznych w edycji 2024. Wszystkim wolontariuszom oraz kierowcom bardzo serdecznie dziękuję za to, że Państwo poświęcili swój cenny, wolny czas oraz pasję na to, żebyśmy my, łodzianie, mogli przejechać się takimi starymi tramwajami i autobusami. Chylę czoła przed Wami za to, bo wiem, ile was to wysiłku wymagało. Oraz na otarcie łez klub zorganizował razem z MPK oraz grupą Piros drzwi otwarte w zajezdni muzealnej Brus, pierwsze od chyba 4 lat i ekspozycja była bardzo ciekawa, bardzo bogata i ja byłem wielce zaskoczony, mimo tego, że wielokrotnie już byłem w zajezdni muzealnej Brus, to zawsze miłośnicy potrafią zaskoczyć i na tę okazję uruchomiono specjalną linię B, która kursowała między właśnie zajezdnią Brus a Placem Wolności. Z takich ciekawych odnotowania jeszcze ciekawostek warto wspomnieć o giełdzie biletów i pamiątek komunikacji miejskiej, która odbyła się we wrześniu na Wierzbowej 51 w siedzibie Muzeum Komunikacji Miejskiej, a także kolejna edycja Live Move Festival, gdzie MPK-Łódź wystawiło swoje jedne z najstarszych eksponatów i nieco mniej starszy GT8N, potocznie zwany imprezowym, ten szary wagon, który wszystkim się bardzo podoba. Poza nim jeszcze wystawiono dwa Lilpopy 2 i 3 oraz skład wagonów 5N i te wagony robiły za tło, instalację żywą. Nie wiem, jak to nazwać, ale film z tego też był na kanale, niestety też usunięty, dlatego cały kanał jest odbudowywany od zera. Mogłyby mi Państwo pomóc, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Październik obfitował w kolejne powroty, remonty oraz dobre informacje wizualne. Bilet elektroniczny, który zaczął być aktywowany po zeskanowaniu go kodem QR zamieszczony w tramwajach i autobusach. To wprowadzona była nowość. Pomysł dosyć kontrowersyjny. Mnie osobiście się totalnie nie podoba. Widać, że MPK próbuje iść modelem warszawskim, przez co uprzykrza tylko zwykłym pasażerom życie, bo nieraz miałem już sytuację, gdzie chciałem wsiąść do tramwaju, autobusu i nie mogłem tego zrobić, bo ktoś stanął mi na środku wagonu czy autobusu i nie dało się kompletnie przejść, zanim on nie zeskanował kodu QR, a to powoduje też u kierowców niepotrzebne spóźnienia. Między innymi w wagonach GT6MZR, czyli potocznie zwanych Jenami, pojawiły się obicia ze zdjęciami Łodzi, z bardzo ładnymi zdjęciami Łodzi, między innymi manufaktury, Pałacu Poznańskiego, Księżego Młyna. Wszystkich największych atrakcji, jakie tylko Łódź ma, zostały wpasowane w nowe fotele na nowych wagonach po modernizacji. Pomysł bardzo fajny, bardzo mi się podoba, tylko będzie problem z utrzymaniem tych siedzeń w czystości. Między innymi wróciła linia 7 na Cmentarną i Srebrzyńską, czyli zakończenie prac torowo-sieciowo-drogowych na tych dwóch ulicach, co umożliwiło eksploatację tego odcinka w święto zmarłych, a to okazało się kluczowe, ponieważ większość osób przyjechała na cmentarz właśnie tramwajem C1 lub linią 7. Między innymi powrót tramwajów na ulicę Przybyszewskiego i na wiadukty na ulicy Przybyszewskiego między Lodową a Nurta Kaszyńskiego. Między innymi dostawy nowych Solarisów, które już wielu zdążyło zauważyć, nie posiadają specjalnego znaczka firmy, a mianowicie zielonego jamnika. Start linii cmentarnych, pozyskanie tramwaju Konstal 805NA numer 1447 przez Klub Miłośników Starych Tramwajów, czy rozpoczęcie demontażu starej sieci torów na krańcówce Śląska. To tylko niektóre z wymienionych rzeczy, które wydarzyły się w październiku. Ostatnio z tematu kultury i dodatkowo mieliśmy kilka newsów dla MPK, jak i klubu, ale z najważniejszych informacji przypomnieć należy to, że 1 listopada z okazji 30. jubileuszowej kwestii na Starym Cmentarzu na rzecz ratowania nekropolii naszej najstarszej łódzkiej, która istnieje, członkowie Klubu Miłośników Starych Tramwajów oraz inne organizacje prospołeczne kwestowały na rzecz uratowania starych naszych mogił, starych pomników nekropolnych oraz z tej okazji wyjechały specjalne linie cmentarne od C1 do C7 oraz wyjechał specjalny wagon, który był prowadzony przez Tomasza Adamkiewicza, wagon typu Sanok z 1928 roku. Mieliśmy też dwie ważne rocznice i przejazdy komunikacyjne, mianowicie 45-lecie wagonów 805NA w Łodzi, który które to było hucznie świętowane, ponieważ dwa przedstawiciele tego gatunku <laughs> wagonów tramwajowych, jak mogę tak powiedzieć, wyjechały na miasto i cały dzień zjeździliśmy całe miasto, przypominając o tym, że te tramwaje powoli z Łodzi odchodzą do historii. Oraz 30-lecie likwidacji linii pośpiesznych. Tu na wysokości stanęły autobusy marki Ikarus 280, które woziły nas po całym mieście, tworząc niezapomniany klimat linii pośpiesznej lat 90. z praktycznie ostatnich miesięcy funkcjonowania. Autobusy Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego na zajezdni Limanowskiego zrobiły z siebie Mikołaja. Film promocyjny jest do zobaczenia na stronie facebookowej przewoźnika. Oraz tarcza TBM Faustyna zakończyła drążenie tuneli pod Łodzią. Wydrążyła wszystkie cztery tunele, które będą prowadziły na dworzec Łódź Wapieniec oraz dworzec Łódź Kaliska. Tym samym większość prac pod Łodzią, wbrew obiegowej opinii, że wszystko się zawali, stało się nieprawdą. Budynki stoją, ta maszyna zakończyła swoje działanie w Łodzi, obecnie jest rozbierana i będzie prawdopodobnie przeniesiona na inne prace budowlane. Została tylko Katarzyna, która obecnie jest w ścisłym centrum Łodzi i idzie w stronę przystanku Łódź Śródmieście, gdzie docelowo ma dotrzeć do dworca Łódź Fabryczna. Grudzień obfitował w dużo mikołajkowych aspektów, mianowicie rozpoczęła się kolejna edycja autobusu dla potrzebujących. Każdy, kto jest w dobie kryzysu bezdomności lub też nie ma za dużo pieniędzy, aby kupić sobie coś ciepłego do jedzenia lub ogrzania, może skorzystać z tej oferty, który to specjalny autobus będzie rozwoził ciepłą zupę i ubrania dla takich właśnie osób. Będzie jeździł w godzinach wieczornych aż do podwyższenia się temperatur na tyle, że takie osoby będą mogły i będą w stanie same sobie w Łodzi poradzić. 6 grudnia wystartował tramwaj mikołajkowy, obsłużyły go dwa wagony, wagon GT8N imprezowy oraz skład wagonów 5N, 5N plus N, 5ND z floty MPK oraz MPK zapowiedziało kolejne dostawy 8 sztuk wagonów GT6M ZR, mianowicie Jeny, oraz 15 kolejnych wagonów niskopodłogowych. Ja domyślam się, że to może chodzić o Modertrans, czyli mianowicie nasze Moderusy Gamma.
Z ciekawostek na koniec roku odpalił się Zgierz, który snuje odważne plany reaktywacji linii 46 do Proboszczewic, a z drugiej strony informuje na koniec roku, że od 1 stycznia znacząco obniży liczbę kursów linii 45, z czego najbardziej nienormalną zmianą jest godzinny takt tramwajów w godzinach 5-9 rano. No, Zgierz, nie pochwaliłeś się na koniec roku, to trzeba ci przyznać, ale nieważne. I tak mniej więcej w skrócie wyglądał rok 2024. Oczywiście wszystkiego tutaj nie udało mi się w filmie zawiązać, tylko te najważniejsze z mojego punktu widzenia i komunikacyjnego punkty warte odnotowania zostały w tym filmie przytoczone. Ja Państwu i sobie życzę, aby w roku 2025 nasza komunikacja miejska wstawała dalej z kolan, aby transport zbiorowy w Łodzi wrócił do dawnej świetności z lat 80., 70., kiedy naprawdę tych tramwajów i tramwaje i autobusy były kręgosłupem transportu, aby władze Łodzi i gmin ościennych wreszcie zaczęły myśleć protransportowo, a nie tylko samochód, spaliny i tak dalej, bo tramwaj i autobus są najbardziej tak naprawdę ekologicznymi środkami transportu, wbrew temu, co wszyscy tam opowiadają, bo ja bardziej ekologicznego transportu niż elektryczny autobus czy tramwaj ja nie znam na ten moment. Jeżeli pojawią się może jakieś, nie wiem, bezemisyjne całkowicie pojazdy, no to ja będę pierwszy zszokowany, ale myślmy pozytywnie, bądźmy dobrej nadziei. Ja Państwu dziękuję i do następnego filmu. Do zobaczenia.